A takiego wnętrza się tutaj w ogóle nie spodziewałam. To jest nowość. Wykorzystano przestrzeń pod tarasem i stworzono naprawdę wielką salę właśnie konferencyjną, balową. Można tutaj też zrobić niezłą imprezę, tak mi się wydaje przynajmniej. Wszechobecny beton jako baza. Na ścianach mamy beton, widzicie, takie przecierki i fantastycznie wyglądają obrazy, które również mają podobną fakturę i podobną kolorystykę. Dodano tutaj tylko troszeczkę żółci i ta żółć ma odbicie w ogniu. Biokominek, czyli coś, co możecie zrobić nawet w bloku na takie biopaliwo. No ma dosyć niską temperaturę. To nie jest tak, że on nam bardzo mocno ogrzeje mieszkanie, natomiast wygląda pięknie i jeżeli będziecie się z nim dobrze obchodzić, to będzie całkowicie bezpieczny. Hu! Beton, beton i beton. Szalunek widoczny na suficie. Co to jest szalunek? W momencie, kiedy wylewacie coś betonowego, to trzeba zrobić na przykład z desek no, zabezpieczenie, żeby beton się nie rozlał dalej. I właśnie wtedy deska zostawia takie oto rysunki. I normalnie się to wszystko przykrywa, ale ostatnio jest moda na to, żeby szalunek był widoczny i rzeczywiście wygląda pięknie. Nawet w kamienicy widziałam połączenie z takich pięknych stiuków i listew dekoracyjnych z takim właśnie betonem. Jeżeli chodzi o meble, mamy tutaj jasne, pastelowe, delikatne meble i ciekawy jest bar. Został zrobiony z grubych belek. Jest taki bardzo hmm, prosty, a jednocześnie ta prostota drewna z tą prostotą betonu wygląda naprawdę fenomenalnie. Jeszcze zwróciłam uwagę na jedną rzecz, słuchajcie. Tutaj jest taka szafka, regał, zrobiony znowu z drewna i z prętów. Te pręty są naprawdę wytrzymałe. Wygląda to świetnie, natomiast taki regał sam w sobie jest rzeźbą, więc na nim bałaganu być nie może. Trzeba mieć rozłożone książki w sposób ładny i tutaj też to rozłożenie takie właśnie jest.